Mamy tutaj przed nami zadanko z kombinatoryki. Jest wyjątkowo łatwe, jak na poziom rozszerzony. Na razie były same łatwe zadania, <laughs> więc przygotowujemy się na najgorsze, pewnie kolejne zadania będą trochę trudniejsze. Ale jak widzisz takie łatwe zadania, to je po prostu robisz raz, dwa szybciutko, żeby mieć więcej czasu na te trudne. No to zobaczmy, co tu mamy. Rozważamy wszystkie liczby naturalne, w których w zapisie dziesiętnym nie powtarza się jakakolwiek cyfra. Zapis dziesiętny to jest taki zwykły zapis, więc tutaj nie przejmuj się tym. W każdym razie dobrze sobie podkreślić, że żadna cyfra się nie powtarza. I dodatkowo mamy mieć w tych liczbach dokładnie 3 cyfry nieparzyste i dokładnie 2 cyfry parzyste, czyli w sumie to chyba musi być liczba pięciocyfrowa, bo liczby mogą być albo nieparzyste, albo parzyste, nie ma innej opcji. Więc raczej jest to liczba pięciocyfrowa. Ja sobie zapiszę 5 kresek. I sobie zapiszę tak. Muszą być dokładnie 3 cyfry nieparzyste i dokładnie 2 cyfry parzyste. I teraz jak to może wyglądać? W ogóle mamy obliczyć, ile jest takich liczb, więc dlatego ja zaczęłam od tych kresek. Jak to może wyglądać? Może być tak, że tutaj na przykład z przodu są nieparzyste, a tutaj są parzyste. I uwaga, ja mogę te wszystkie opcje rozpisywać, ale to by mi zajęło strasznie dużo czasu, rozpisanie wszystkich przypadków, gdzie są nieparzyste, gdzie są parzyste. Więc zaraz to załatwimy prostą kombinacją, ale jeszcze jest kwestia taka. Problemem jest, jeżeli na pierwszym miejscu będzie liczba parzysta. Wiesz dlaczego? Domyślasz się? Bo 0 nie może być z przodu. Więc w takich zadaniach najlepiej sobie jakby rozbić na dwa przypadki takie zadanie. Pierwsza opcja jest taka, że na pierwszym miejscu będzie stała liczba parzysta, czyli może stać dwójka, czwórka, szóstka albo ósemka bez zera. A drugi przypadek sobie zrobimy tak, że na pierwszym miejscu stoi liczba nieparzysta na stałe i już ona się nie rusza. Tutaj stoi parzysta, tutaj nieparzysta na stałe. Dobra, nieparzysta to dowolna nieparzysta. Ok, to rozważmy sobie teraz te przypadki. Skoro na pierwszym miejscu stoi parzysta, mamy tutaj cztery opcje. Ale wiemy, że ile tam tych parzystych ma być? Dokładnie dwie cyfry są parzyste. Czyli jak tutaj stoi parzysta już, to jeszcze musimy wylosować jakieś jedno miejsce dla tej drugiej parzystej. Więc ja to mogę na przykład wylosować kombinacją, albo mogę stwierdzić, że są cztery takie opcje położenia tej liczby parzystej. Może być na pierwszym, drugim, trzecim lub czwartym miejscu z tych wolnych miejsc. Więc obojętnie, albo możecie razy 4, albo możecie sobie zrobić kombinację 1 po 4. Ja lubię sobie robić takie kombinacje. Ta kombinacja oznacza, że to jest losowanie miejsca, losowanie jednego miejsca dla tej jednej parzystej liczby, która została, bo jedna już jest zużyta. Dobra, no to super. Jak już ją wylosowaliśmy to miejsce, to stawiamy sobie tą parzystą, na przykład tutaj by była ta parzysta.
Ok, no i pozostałe miejsca zajmują liczby nieparzyste. To już nie musimy dla nich losować miejsc, po prostu można sobie wpisać nieparzyste. No i jeszcze kwestia zapisu nad tymi kreskami, co tam ma być. I uwaga, już na początku stoi liczba parzysta, więc jakąś liczbę parzystą już wykorzystaliśmy. Na przykład szóstkę wykorzystaliśmy, więc na drugim miejscu mielibyśmy do wyboru, zobacz, wszystkie liczby parzyste oprócz tej, którą już wykorzystaliśmy, czyli 4 liczby parzyste. A jeśli chodzi o nieparzyste, w ogóle nieparzystych liczb jest 5. Tak. Więc na początku mamy 5 do wyboru, później zużywamy jedną, 4 do wyboru, później zużyliśmy kolejną, więc mamy 3 do wyboru. No i superowo, teraz sobie to liczę. Czyli mnożę sobie 4 razy 4, 4 razy 4 razy 5 razy 4 razy 3. To mi wychodzi 960 razy taka kombinacja to jest 4 po 1, czyli po prostu 4. Tak. Jeżeli nie wiesz, że tak jest, to możesz korzystać zawsze z takiego wzoru. No i teraz jeszcze domnożę razy 4. Mam tyle opcji, jeśli na początku stoi liczba parzysta. Teraz rozważmy drugą opcję. Na początku stoi liczba nieparzysta. No to może zrobię tak. Jak na początku stoi ta nieparzysta, to sobie teraz rozmieszczę parzyste. Wiem, że mają być dwie liczby parzyste, więc sobie wylosuję kombinacją dwa miejsca spośród czterech, które tutaj mam do wyboru. Czyli parzyste mogą być na przykład tu i tu. Ale mogą być też gdzie indziej. Ale ta kombinacja mi to załatwia. Losowanie, losowanie dwóch miejsc spośród czterech, które tutaj były. Spośród czterech miejsc. Dla tych parzystych. Dla parzystych liczb. Parzystych liczb. Te nieparzyste po prostu będą w pozostałych miejscach i już nie musimy losować dla nich miejsc. Ok, załatwiłam to. No to teraz jeszcze nad kreską, co powinno być. Nieparzystych liczb jest 5. Czyli tutaj mam 5 opcji. W tych pozostałych miejscach, gdzie stoją nieparzyste, no to już będę miała mniej opcji do wyboru, bo nie mogą się powtarzać nasze cyfry. A jeśli chodzi o parzyste, parzystych też jest 5. I tu nie ma problemu z tym zerem, bo no tylko na początku nie może być 0, a na drugim miejscu już może być 0. Więc tu mam 5 opcji do wyboru. Jak zużyję jakąś jedną, to będę już mieć 4 do wyboru. Ja tak zużywam te liczby dlatego, że tu jest napisane, że nie mogą powtarzać się te cyfry. Dobra, no i jeszcze sobie to liczę. 5 razy 5 razy 4 razy 4 razy 3 to jest 1200. I tutaj jeszcze mam to.
Wzór na takie coś znajdziesz w tablicach. Ja tutaj nie będę przekopiowywać tego wzoru, tylko od razu Ci tutaj go napiszę, bo będzie nawet szybciej. Ale możesz go bez problemu znaleźć, ten wzór. Tak, i już go sobie rozpisujemy. Czyli mam 1200 razy 4 silnia przez 2 silnia razy 4 minus 2 silnia równa się 1200 razy 4 silnia. Mogę zapisać jako 2 silnia razy 3 razy 4. Tu jest 2 silnia, to te silnie mi się skrócą. No i tutaj znowu będzie 2 silnia, czyli mam 1200 równa się 12 razy 12 przez 2. No to już na kalkulatorze sobie to policzę. Czyli te dwie opcje, które tutaj sobie wyznaczyłam, z tych dwóch opcji wyszły mi jakieś przypadki. Muszę teraz te przypadki dodać. Czyli z pierwszej opcji mi wyszło, że mamy 3840 takich liczb, a z drugiej opcji 7200 takich liczb. No i dodaję do sobie 11 tysięcy. O, to jest moja odpowiedź. Tyle jest tych przypadków. Jeżeli masz jakiekolwiek pytanie do tego zadania, albo się przejęzyczyłam podczas tej całej wypowiedzi, to pisz w komentarzu do tego filmu. A zobaczmy sobie zasady oceniania. Tutaj jest jedna uwaga. Zadanie zostanie wyzerowane, jeżeli się pomylisz i na przykład nie zrobisz liczb pięciocyfrowych, nie rozważysz, tylko inne niż pięciocyfrowe, to wtedy masz 0 punktów. No nie fajnie, nie fajnie. A zobacz, jakie było to zadanie. Tam w sumie nie było napisane, ilu cyfrowa jest ta liczba. Zobacz. Rozważamy wszystkie liczby naturalne, ale nie jest napisane, że są pięciocyfrowe. My się musimy domyślić, że są pięciocyfrowe.